Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować taki oto motocykl. Jest to Benelli TRK 502, rocznikowo, modelowo 2019 rok. Motocykl w stanie perfekcyjnym, jak nowy, ponieważ posiada znikomy przebieg. Do tego bardzo bogato doposażony. Jak widać, jest przednia duża szyba Giviego. Posiadam też oryginalną do niego. Oponki w stanie perfekcyjnym. Hamulce, tarcze, wszystko tak samo. Zresztą widać, cały motocykl wszędzie jeszcze jest cechowany. Jest świeżo po wymianie oleju. Dodatkowo doposażony komplet bocznych kufrów, jak i centralny, duży kapy. Są gmole, są handbary, jest komplet kluczyków, jest uchwyt na telefon. Aktualny przebieg 7012 km. Jest pełna dokumentacja do motocykla, książka serwisowa gwarancyjna. Napęd, wszystko naprawdę w stanie perfekcyjnym, bo to nie ma przebiegu ten motocykl. Można powiedzieć, on jest jak nowy i taki jest. Oponka w stanie mega dobrym. Widać, silniczek reaguje bardzo ładnie. Chodzi wszystko tak, jak powinno być. Jak powiedziałem, to jest praktycznie nowy motocykl. Ma tylko 7000 km. Naprawdę wszystko w nim jest jak nowe. A więc jeżeli ktoś szuka bardzo fajnego motocykla, takiego na początek turystyka, Benelli uważam za świetną ofertę. Bardzo fajne, bardzo ciekawe motocykle. No i wygląd wygląda też naprawdę bardzo fajnie. Także jeżeli ktoś szuka czegoś takiego, jak najbardziej zapraszam.